LEGO Nexo Knights 70327 Królewski Mech. Przeznaczony dla osób w wieku 8-14 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki: Król Halbert, Królewski Robot oraz Miotacz Płomieni. Królewski Mech o wysokości 17 cm, który ma odłączany miecz, kokpit mieszczący minifigurkę, tarczę. Kusza miotacza płomieni ma wymiary: wysokość 4 cm, długość 6 cm, szerokość 6 cm. W zestawie masz również dwie skanowalne tarcze mocy Nexo, burzowy smok oraz rykoszet. Znajdziesz tu również dwa hełmy. Możesz także pobrać darmową aplikację LEGO Nexo Knights Merlok 2.0, by móc przechytrzyć Jestro oraz złe lawowe potwory. Pamiętaj, by o zgodę zapytać rodziców. Zestaw składa się z 375 elementów. Oto niesamowity egzoszkielet zbudowany specjalnie dla króla Halberta. Mech wymyślił i skonstruował niezwykle zdolny Robin Underwood. Nie zapomniał wyposażyć maszynę w gigantyczny miecz oraz latającą tarczę. Z takim uzbrojeniem król Halbert będzie mógł bronić swojego królestwa przed atakiem Jestro i jego potworów. Musi jednak uważać także na wycelowane w siebie działka miotacza płomieni, który jako pierwszy na linii frontu będzie atakować króla. I jak zakończy się ta historia? Czy król Halbert sobie poradzi? Na te wszystkie pytania musisz odpowiedzieć sobie sam.